Stało, że postanowiła Pani zostać lekarzem?
Właściwie to chyba tak chciałam zawsze pomagać. I przez to, że chciałam pomagać, wymyśliłam jeszcze, mając tam niespełna 5 lat, że właściwie to będę lekarzem i będę pomagać. I właściwie to moje marzenie się spełniło.
Co sprawia Pani największą satysfakcję w pracy i co lubi Pani najbardziej?
W pracy mi sprawia wszystko satysfakcję, a przede wszystkim dzieci, które zdrowieją na moich oczach, na oczach wszystkich nefrologów, którzy tutaj pracujemy. Także to jest największa radość, ale dużą radością jest też dobry zespół i dobra praca w tym zespole. Czyli krótko mówiąc Team Dream i do tego sumienność wykonywania swojej pracy, diagnostyki i leczenia, który daje efekt.
Czy w Pani ocenie zawód lekarza należy do ciężkich?
Tak. Zawód lekarza jest niezwykle obciążający i dlatego jest ciężkim zawodem, gdyż wszystko przeżywamy razem z pacjentem. To nie jest tak, że zamykamy drzwi z biura i zostawiamy wszystkie papiery i one kontynuujemy na dzień następny. My się zmagamy ze zdrowiem i życiem ludzkim na co dzień. Więc właściwie bardzo ciężko pozbywamy się myśli, co się dzieje po południu, co się dzieje w nocy i jakie dziecko zastaniemy rano, w jakim będzie stanie. Więc stąd jakby obciążenie i ciężkość tego zawodu, a także jakby niezwykła koncentracja nad dawkami leków, zleceniami, dlatego że tu nie może być pomyłek.
Jaki był najcięższy przypadek do leczenia?
Dużo jest takich ciężkich przypadków. Zajmujemy się chorobami nerek, więc bywa tak, że trzeba Jakby powiedzieć rodzicom, że nerka przestała jedna i druga pracować i że teraz trzeba się dializować i trzeba czekać na terapię nerkozastępczą albo nawet na przeszczep nerki. I wtedy te przypadki, w których my lekarze już jakby na pewnym etapie nie możemy nic zrobić, są niezwykle trudne i trudne też jest akceptacja jakby dokonanej choroby, na której nikt nie miał wpływu, na którą nikt nie miał wpływu i pozostaje nam już tylko dalsza walka z jeszcze wyższym progiem trudności.
A jak ciężko jest powiedzieć rodzicom dziecka o właśnie danej chorobie?
O takich sytuacjach trudnych. Jest to niezwykle trudne. Szczególnie, tak jak mówię, jeśli dokonana jest już schyłkowa niewydolność nerek i przechodzimy na przykład na leczenie nerkozastępcze, czy pacjent jest planowany też do przeszczepu rodzinnego, co w tej chwili jest jakby naszą domeną, żeby przeszczepiać jak najlepsze nerki. Oczywiście nie wykonujemy w naszym ośrodku przeszczepów, ale przygotowujemy pacjentów do przeszczepu nerek i przeszczepiają nerki świetni lekarze w Centrum Zdrowia Dziecka w Warszawie. Także najtrudniejsze momenty to są momenty zmagania się z ciężką chorobą i każda ciężka choroba niesie z sobą bardzo trudne informacje, zarówno dla lekarza, jak i przekazanie później tych informacji rodzicom dziecka, bo dziecko nie zawsze sobie z tego zdaje sprawę, jak ciężko jest chore, ale na pewno z tego sobie zdają sprawę rodzice.
Od ilu lat jest Pani w zawodzie i czy nowe technologie zmieniły coś w sposobie leczenia?
No wolałabym nie mówić od ilu lat, bo to już jest bardzo długo. W każdym bądź razie nefrologiem jestem 17 lat. I właściwie to jest nowa nefrologia, czyli zmieniają się leki, zmieniają się schematy leczenia i medycyna idzie bardzo, bardzo do przodu. Zaczyna się era badań genetycznych, era nowego spojrzenia lekarza na chorobę, więc bardzo duży przeskok w przód.
Dlaczego wybrała Pani tę specjalizację?
Dlatego, że choroby nerek są bardzo ciekawe, ale też bardzo podstępnie można chorować na nerki, nie wiedząc tego. Więc pacjent może być tak ciężko chory na nerki i zupełnie nie wie, że jest na nie chory, dopóki oczywiście nie zgłosi się do lekarza i nie będzie przebadany. Czyli nie tak jak my mamy anginę i mamy zaraz gorączkę i trafiamy do lekarza. Na nerki można chorować latami i można nie wiedzieć, że jest się chorym na nerki.
Więc nefrologia jest niezwykle podstępna w sensie takiego wykonywania zawodu, ale też jest bardzo, bardzo specjalizacją ciekawą, bardzo dającą wiele możliwości terapeutycznych, że ten każdy pacjent jest inny, tak jak jest inne każde badanie ogólne moczu. Każdy pacjent ma swój mocz ogólny, bym powiedziała.
Czy zawód, który Pani wykonuje, daje spełnienie?
Jeżeli się jest w zawodzie takim, którym się chciało wykonywać, to to jest na pewno zawód spełniony i na pewno nie męczy aż tak, jak każdy inny zawód, który zostaje wybrany z przymusu. Więc ja uważam, że pracuję o wiele mniej niż pracuję, dlatego że robię to, co lubię.
Co Pani czuje, kiedy pacjenci powierzają Pani swoje zdrowie, a może i życie?
No, bardzo jest to trudne dla mnie, ale też po to jestem, żeby im pomóc i żeby zadbać o to, żeby byli zdrowi i żeby ich życie było jak najłatwiejsze, jeśli choroba jest, jeśli się jej nie da pozbyć. Bo mamy takich pacjentów, gdzie choroba potrafi trwać latami. W związku z powyższym jakby te decyzje i prowadzenie tego pacjenta jest bardzo, bardzo dla mnie ważne.
Czy Pani praca zawodowa ma również wpływ na życie prywatne?
Poniekąd częściowo tak, że nie da się tak już zupełnie oddzielić tej pracy od życia rodzinnego, ale mam dwójkę dzieci, mam męża, więc nie wpłynęło to jakoś negatywnie na moją rodzinę. Niniejszym od czasu do czasu przeżywają pewne ciężkie choroby niektórych pacjentów, o których staram się jak najrzadziej nie przenosić to na grunt rodziny, ale czasem wspominam, jeżeli to są naprawdę trudne sytuacje, w których się znaleźli nasi pacjenci i jakby przeżywam to, jak mogę im jeszcze pomóc, żeby im było lżej, lepiej, żeby byli zdrowsi i żeby im się dobrze żyło z tą chorobą, którą mają.
Jak to się stało, że postanowiła Pani zostać lekarzem?
To jest u mnie dość dziwna sytuacja, bo ja w wieku 7 lat powiedziałam, że chciałam być lekarzem. Kiedyś pamiętam to dokładnie, ale żeby sprawa była jasna, to nie jest to, że ja już taka była ambitna, już planowałam, wiedziałam, o co chodzi. Nie, po prostu potem nie miałam pomysłu na nic innego. Ale potem pracowałam już w szpitalu jeszcze przed studiami i potem już wiedziałam, że chcę tu pracować w tym miejscu.
Co sprawia Pani największą satysfakcję w pracy i co w niej lubi Pani najbardziej?
Kontakt z ludźmi, bezdyskusyjnie. I myślę, że to jest najfajniejsza sprawa w tym wszystkim, że generalnie trudno mi oceniać, jak ludzie mnie odbierają, ale sądzę, że nawet Nie, definitywnie kontakt z ludźmi jest najfajniejszy.
Czy w Pani ocenie zawód lekarza należy do ciężkich i jakich rad udzieliłaby Pani przyszłym lekarzom?
Jest to fajna praca i namawiam wszystkich. Czy jest ciężki? Wiąże się z dyżurami, wiąże się z zarwanymi godzinami, ale to wszystko, ale mało która praca nie jest ciężka, uważam. Natomiast też daje dużo fajnych innych, przede wszystkim moim problemem jest nie to, czy ja znajdę pracę, czy będę pracować, gdzie będę pracować, tylko bardziej mogę zastanawiać, ile zarobię, ale na pewno nie muszę się obawiać o to, że utracę pracę na przykład, prawda? Więc to jest duży luksus.
Od ilu lat jest Pani w zawodzie? I czy nowe technologie zmieniły coś w sposobie leczenia?
Dużo zmieniają. Znaczy już jestem ponad 20 parę lat. Dokładnie nie pamiętam, ale już sporo. Natomiast generalnie pewne rzeczy, które się uczyłam jeszcze na studiach, wyszły zupełnie z mody, zupełnie standardy się zmieniły. Bardzo poszła diagnostyka, może nawet ona nie jest tak widoczna w poradni rodzinnej, ale na dyżurach, czy kwestia tomografii, czy mam dużo większą możliwość diagnostyczną. Diagnostyka, myślę, że problemem medycyny jest co innego w tej chwili, że diagnostyka zrobiła dużo szybszy krok, a mniej podąża za tym jednak leczenie, w sensie terapii, formy terapii, ale uważam, że medycyna robi ogromne kroki do przodu.
Jaki był najcięższy przypadek do leczenia?
No nie mogę tego tak powiedzieć. Po pierwsze nie pamiętam, bo to się dzieje. Jak wychodzi fajnie, to jest dobrze. Nie mogę powiedzieć, bo nie mogę zdradzić tajemnicy lekarskiej, ale najtrudniejszy przypadek. To znaczy tak, nie wiem, a na tych najtrudniejszych, które mi nie wyszły, bo się pomyliłam, coś nie wiem. Znaczy, bo tego nie... Znaczy, łatwiej natomiast widzimy swoje, jak się coś uda. Ale czasami to budzi strach, bo jeżeli nagle, nie wiem dlaczego, coś mnie podświadomość gdzieś powie, o, to jest taki, a nie inny przypadek, coś tu mi się nie podoba, mimo że wszystko wskazuje, że nic nie ma. I to się potwierdza, to potem zawsze są obawy, okej, w tym momencie to znalazłam, a ile razy mogę się nie znaleźć.
Jak ocenia Pani zachowania pacjentów wobec personelu medycznego?
Różne są, dokładnie tak samo jak lekarze są różni, mówimy szczerze, no nie? Myślę, że i lekarze, i pacjenci są jak społeczeństwo, bywają różni. Natomiast na pewno mam porównanie na przykład poradni rodzinnej, do specjalistyki, do szpitala. Pozytywnym zachowaniom sprzyja taka dłuższa współpraca na pewno i jeżeli się poznajemy lepiej, to jest przyjemniej. Nie narzekam.
Czy odczuwa Pani jakikolwiek stres podczas rozmowy z pacjentami?
To jest wszystko sprawa generalnie już nie, bo to nie jest tak, już długo pracuję. Natomiast mogą się zdarzyć pojedyncze, indywidualne przypadki, gdzie ten stres jest naturalny.
O mój Boże. Ciężko naciska, dobra. To dalej to nagrywasz? W którą stronę jest ostrość?
Tylko widzisz, jak ty trzęsiesz?
Nie w drugą. W drugą, tak? No ale w drugą.
Nie, tam się nie podoba.
Nie, no nie wierzę!